Mówimy tutaj o medycynie, która nie będzie wdrażana do powszechnego wykorzystywania za 20-30 lat, tylko mówimy o rozwiązaniach, które faktycznie mają szansę zostać wykorzystywane, jeżeli chodzi o możliwość zastosowań w praktyce klinicystycznej w ciągu 5, 6, 7 lat. Nastawiamy się w ramach laboratoriów, które zostały przygotowane już w tym momencie na obszary związane z genomiką, medycynę regeneracyjną, izolowane narządy, serce w tym momencie, a docelowo płuca i
Zaczął profesor Religa, a my, jego następcy, my to dzieło będziemy kontynuować we wszystkich możliwych obszarach i rozwijać w taki sposób, żeby uczniowie byli lepsi od mistrzów.
Chciałbym, składając gratulacje na ręce Śląskiego Centrum Chorób Serca, podziękować pani prezydent za to, że Małgorzacie Mańce-Szumik, za to, że konsekwentnie buduje w Zabrzu tą akademickość, rozwija te możliwości związane z rozwojem różnych technologii, a przede wszystkim tych technologii związanych z inżynierią biomedyczną, co nas też bardzo cieszy. Ja jako dziekan Wydziału Inżynierii Biomedycznej mam tę dużą satysfakcję, że wśród tych instytucji możemy w takiej atmosferze przyjacielskiej współpracować i także myśleć o dalszym rozwoju naszej uczelni. Także.
Panie profesorze, na pana ręce dla wszystkich pracowników Śląskiego Centrum Chorób Serca i dla wszystkich przyjaciół, bo pan Adam Konka już wymienił, jak wielu przyjaciół zaangażowało się w to przedsięwzięcie. Tak więc, panie profesorze, dla pana i dla całego zespołu najserdeczniejsze podziękowania, gratulacje, no i tak naprawdę dopiero się zaczyna. Wszystkiego dobrego.